Szanowni Państwo, drodzy widzowie, przed nami piękne święta Bożego Narodzenia. Niech ten wyjątkowy czas napełni nasze serca radością, spokojem, nadzieją. Cieszmy się swoją obecnością, doceniajmy siebie nawzajem. Podarujmy bliskim czas spotkań i wspólnego kolędowania. Życzmy sobie, aby chwile spędzone w gronie najbliższych przyniosły pokój i poczucie prawdziwej bliskości. A nowy rok niech będzie dla Państwa czasem spełnionych marzeń zawodowych, jak i osobistych.
Dobry wieczór. Jeśli planują Państwo wieczorny, świąteczny spacer, to warto chyba jednak rozważyć zmianę planów. Szczegóły za chwilę w serwisie. Kamil Smerdel, witam i zapraszam na Panoramę Lubelską, w której powiemy o pożarze domu pod Zamościem. Będzie także ostrzeżenie IMGW. Powiemy także o tym, że Kościół wspomina dziś świętego Szczepana. Zaczynamy od wybuchu gazu w budynku jednorodzinnym pod Zamościem. Jego konsekwencją był pożar. Dwie osoby są ciężko ranne, a straty oszacowano na 150 tysięcy złotych. Patrycja Kowalik.
W chwili eksplozji w budynku w miejscowości Zarzecze w gminie Zamość przebywało 11 osób. Wszystkim udało się ewakuować na zewnątrz. Dwie osoby z ciężkimi obrażeniami trafiły do szpitala. Według wstępnych ustaleń rozszczelnieniu uległ przewód kuchenki gazowej zasilanej z butli. Doszło do wybuchu gazu, później do pożaru.
Pożar w pomieszczeniu kotłowni rozprzestrzeniał się na część poddasza budynku mieszkalnego. W wyniku tego wybuchu okna i drzwi zostały wyrwane i odrzucone na odległość około 50 metrów od budynku. Ratownicy medyczni zajęli się osobami poszkodowanymi, natomiast strażacy podjęli akcję gaśniczą z jednoczesnym przeszukaniem budynku pod kątem przeszukania i znalezienia ewentualnie osób, które mogły być jeszcze w tym budynku. Na szczęście nikogo tam nie odnaleziono. Z budynku wyniesiono butle z gazem. No i po ugaszeniu przeprowadzone zostały prace rozbiórkowe nadpalonej drewnianej konstrukcji stropu.
Skala zniszczeń była duża, a straty oszacowane zostały na 150 tysięcy złotych.
Spalone zostało pomieszczenie kotłowni z wyposażeniem, fragment drewnianego stropu, podłoga na poddaszu w dwóch pomieszczeniach, No i zniszczona została właśnie stolarka okienna i drzwiowa z uwagi na wybuch w tym budynku. W tej akcji zaangażowanych było 9 pojazdów strażackich, 36 strażaków.
Rodzina do domu wrócić nie mogła, ale znalazła schronienie u bliskich. Strażacy przypominają, najważniejsze jest dbanie o sprawność techniczną urządzeń, szczególnie w okresie grzewczym i sprawdzanie szczelności instalacji gazowej przynajmniej raz w roku. Apelują także o montowanie czujek tlenku węgla.
Spore kłopoty ma 47-letni mężczyzna, który w Białej Podlaskiej nie zatrzymał się do policyjnej kontroli. Mężczyzna przebywa w areszcie i może tam spędzić nawet 10 lat.
Dzielnicowi Bialskiej Komendy podczas obchodu zwrócili uwagę na kierującego BMW, który popełnił wykroczenie w ruchu drogowym. Policjanci postanowili go zatrzymać do kontroli. Początkowo kierowca BMW zjechał na pobliską stację, jednak po chwili oddalił się z miejsca ze znaczną prędkością. Mundurowi rozpoczęli pościg. Podczas ucieczki kierujący BMW popełnił szereg wykroczeń. W pewnym momencie zatrzymał się, porzucił auto i rozpoczął ucieczkę pieszo. Jednak został szybko zatrzymany przez funkcjonariuszy. Okazało się, że był pod wpływem ponad promila alkoholu. Wstępne badanie wykazało, że w jego organizmie znajdują się narkotyki. Ponadto nie miał uprawnień do kierowania pojazdami. Podczas dalszych czynności funkcjonariusze ujawnili w jego samochodzie narkotyki w postaci mefedronu i marihuany. Zabezpieczonych substancji można by sporządzić 500 porcji dealerskich.
47-latek został zatrzymany przez funkcjonariuszy, a następnie doprowadzony do prokuratury rejonowej w Białej Podlaskiej, gdzie usłyszał zarzuty. Decyzją sądu zastosowano wobec niego tymczasowy areszt. Grozi mu kara do 10 lat pozbawienia wolności. A teraz informacje od innych służb. Zza wschodniej granicy wleciały do naszego kraju tak zwane balony przemytnicze. Trzy incydenty miały miejsce na terenie województwa lubelskiego. Funkcjonariusze znaleźli dwa balony i jeden pakunek. Oto szczegóły od rzecznika komendanta Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej.
W ciągu ostatnich 2 dni funkcjonariusze Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej zabezpieczyli papierosy, które mogły być przemycone do Polski przy użyciu balonu meteorologicznego. Wczoraj w miejscowości Huszcza Druga w powiecie bialskim funkcjonariusze zabezpieczyli pakunek z papierosami. Było to 1500 paczek papierosów z białoruską akcyzą o wartości 26 tysięcy złotych. W tym przypadku zabezpieczyliśmy same papierosy. Nie było tutaj w pobliżu balonu meteorologicznego, w przeciwieństwie do zdarzenia z dnia dzisiejszego, kiedy to w pobliżu miejscowości Królewski Dwór, gmina Parczew, zabezpieczyliśmy zarówno balon meteorologiczny oraz 1500 paczek papierosów pochodzących z Białorusi o wartości ponad 26 tysięcy złotych. Kolejny przypadek to miejscowość Małaszewicze w powiecie bialskim, również w tej dobie. Tutaj z kolei funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej zabezpieczyli zarówno balony, jak i papierosy w ilości 1500 Paczek o wartości również 26 tysięcy złotych. Zabezpieczenie wschodniej granicy powoduje to, iż przemytnicy szukają nowych metod przemytu papierosów. Obecnie granica polsko-białoruska jest na tyle szczelna, że stare metody już się nie sprawdzają, dlatego też przemytnicy próbują przemycać te papierosy drogą lotniczą, balonami, wykorzystując do tego wiatr wiejący ze wschodu. Kiedy taki wiatr wieje, te balony są wypuszczane. Przemytnicy odnajdują je później dzięki lokalizatorom GPS.
A teraz w panoramie o istotnym, zwłaszcza dla kierowców i pieszych, meteozagrożeniu. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia pierwszego stopnia przed marznącymi opadami powodującymi gołoleć. Obejmuje ono wschodnią, południowo-wschodnią i centralną Polskę, w tym oczywiście nasz region. O szczegółach Emil Paliwoda.
Stoję tutaj kilka minut i mam wrażenie, jakby ktoś z odległości, jaka dzieli mnie od kamery, rozpylał aerozol, który osiada mi na twarzy, co z pewnością Państwo są w stanie stwierdzić po moich okularach, których przecieranie uznaję za daremne w tych warunkach. To wszystko oczywiście siłą grawitacji opada na podłoże. I mogę Państwa zapewnić, jeśli ruch, który wykonuję, nie jest dość przekonujący, że chodnik, ale tak samo jezdnia i droga rowerowa obok sprawiają wrażenie, jakby ktoś natłuścił je masłem. Jest bardzo ślisko. Jesteśmy nieopodal przystanku komunikacji miejskiej i w zasadzie nie widziałem osoby, która wysiadałaby z autobusu i nie musiałaby szukać równowagi. To chyba doskonale ilustruje sytuację, jaką mamy na drogach województwa lubelskiego i sytuację, o której mówili mi kierowcy. Proszę posłuchać.
Nie za dobrze, nie za dobrze. Mimo że to droga taka krajowa, to ciężko.
A co jest problemem największym?
Przyczepność.
A jak zachowują się inni kierowcy? Pamiętają o tym, żeby zwracać uwagę na przyczepność?
Niektórzy nie, powiem panu ciężko. Niektórzy to potrafią na takiej drodze i 120 pojechać i tylko sprawiają zagrożenie.
To, gdzie jesteśmy, to droga wojewódzka numer 835. Jak widzimy, kierowcy starają się zachowywać tak, jak powinni w tych trudnych warunkach. Myślę tutaj o dostosowaniu prędkości do warunków jazdy. Większość z nich jedzie wolniej niż ta, która jest tutaj dozwolona, ale także to, o czym słyszeliśmy i często bywa zaniedbywane, to dystanse między samochodami, które poruszają się w tym samym kierunku. Te wydają się bardzo rozsądne. Jeszcze jeden bardzo ważny apel dla pieszych tym razem, bowiem wierzę, że dziś, w drugi dzień świąt, wiele osób jeszcze za dnia wyszło na przykład na spacer, by odwiedzić swoich bliskich i teraz przyjdzie im wracać po zmroku. Mam nadzieję, że wszystkie te osoby mają ze sobą odblaski, bowiem zwłaszcza tutaj w terenie niezabudowanym są one konieczne, a nasza widoczność to też czynnik, który zwiększa nasze bezpieczeństwo.
Apelujemy razem ze służbami o szczególną ostrożność i kontynuujemy naszą informacyjną podróż, w której między innymi powiemy jeszcze.
O tym, że konserwatorzy zabytków podsumowują rok. Będzie także zaproszenie na spotkanie z gwiazdami. Ale wcześniej nowe wieści po pożarze jednego z lubelskich kościołów. Będzie zbiórka pieniędzy na odbudowę świątyni parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Lublinie, w której w Boże Narodzenie wybuchł pożar. Trwa ustalanie jego przyczyn. O szczegółach Marcelina Krawczyk-Widomska.
Księdza wspieramy modlitwą na dzisiaj. Życzymy zdrówka.
Takie słowa wsparcia słychać od wczoraj. Parafianie dodają otuchy posługującym tu księżom. Jak mówią wierni, duszpasterze stracili swój dom. Wierni zaś stracili świątynię, z którą od lat byli związani.
Bardzo często przyjeżdżamy do rodziców, także przychodzimy na mszę, modlimy się i to jest dla nas bardzo ważne miejsce.
Kościół nadaje się do częściowej rozbiórki. Dokładna ekspertyza ma wykazać, jak duże są zniszczenia. Ale już dzisiaj wiadomo, że kościół trzeba będzie odbudować prawdopodobnie na nowo, bo straty są ogromne.
Dachu praktycznie nie ma, bo jest spalona blacha, pogięta i po prostu podziurawiona, zniszczona więźba stalowa, która wspierała blachę, deskowanie, prawdopodobnie większość spalone. Jest uszkodzony strop betonowy, grozi zawaleniem.
Dlatego metropolita lubelski zaapelował do proboszczów każdej parafii w diecezji o pomoc w odbudowę kościoła. Pieniądze na ten cel będą zbierane w najbliższą niedzielę 28 grudnia w lubelskich kościołach.
Poprosiliśmy naszych diecezjan, aby te zbiórki odbywały się do puszek w kościele, aby zajęły się tym właśnie rady parafialne. To jest pierwsza forma pomocy. Druga forma zbiórki, właściwie tutaj adresatami są przede wszystkim księża, duchowni. Ksiądz arcybiskup poprosił, aby z własnych środków również zrzucili się na ten cel, aby okazali solidarność i z księdzem proboszczem, i z duszpasterzami.
Parafia pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Lublinie pomimo pożaru musi jakoś funkcjonować. Msze święte odbywają się w domu parafialnym.
Parafia nie zawiesza działalności, istnieje, funkcjonuje, oczywiście w takich ograniczonych możliwościach. Wiele osób zamawiało msze święte na święta, więc to wszystko jest realizowane. Oczywiście jest garstka wiernych w dwóch salach. Połączyliśmy te sale transmisją, taką kamerą, żeby więcej osób mogło wejść. Jest tam oczywiście ciasno i duszno, no ale pewne minimum chcemy zapewnić.
Ofiary na odbudowę kościoła można też przekazywać na konto parafii lub bezpośrednio w kancelarii.
Dziś drugi dzień świąt. Kościół katolicki wspomina świętego Szczepana, pierwszego męczennika za wiarę chrześcijańską. Zgodnie z tradycją tego dnia w kościołach w całej Polsce odczytywany jest list rektora Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Ksiądz profesor Mirosław Kalinowski zachęcał w nim do podejmowania codziennego wysiłku wewnętrznego odradzania się, także poprzez wspieranie osób chorych.
Święty Szczepan był pierwszym męczennikiem Kościoła i jednym z 7 diakonów w Jerozolimie. Jego kult rozpowszechnił się między IV a V wiekiem. Dla katolików jest on symbolem odwagi i niezłomności w wierze.
Każdy męczennik stawia przed nami przykład życia, pewne wyzwanie, które wiąże się z tym, że należy do Chrystusa. Tak jak powiedziałem, gotowość do poświęcenia, gotowość do oddania życia, ale także kwestia wierności. Jako chrześcijanin, jako uczeń Chrystusa, to podkreślamy w Nowym Roku Duszpasterskim, jestem i powinienem być wierny Chrystusowi. I święty Szczepan był wierny aż do śmierci.
Duszpasterze podkreślają, że nie bez powodu Boże Narodzenie łączy się ze wspomnieniem pierwszej osoby w historii, która cierpiała i umarła za wiarę w Chrystusa.
Wiara to nie jest tylko radość, ale to jest też świadectwo. Wiara wymaga trudu, wiara wymaga czasem pójścia pod prąd, natomiast jest to potrzebne, żeby właśnie narodzić się dla nieba i Chrystus daje nam tę siłę, więc to też jest powód do radości i do pokoju, że potrafimy przezwyciężyć wszelkie zło w naszym życiu.
26 grudnia w Kościele katolickim nie jest świętem obowiązkowym, ale wielu wiernych uczestniczy tego dnia w mszach świętych.
Uważam, że mimo tego, że to jest nieobowiązkowe święto, należy przychodzić i wspomnieć i modlić się za pośrednictwem tego świętego Szczepana.
Boże Narodzenie rozpoczęło ośmiodniowy okres liturgiczny. W Kościele katolickim nazywany jest oktawą Bożego Narodzenia, który trwa do 1 stycznia. Jest to czas świętowania i radości z tajemnicy wcielenia Jezusa.
Odnowione nagrobki zarówno na cmentarzach, jak i w świątyniach, odrestaurowane cerkwie, zabezpieczone pozostałości osad. Konserwatorzy w Lubelskiem mieli pracowity rok, o czym z ich wojewódzkim przedstawicielem rozmawiał Michał Hetman.
Wydane niedawno wiadomości konserwatorskie to blisko 400 stron, na których podsumowane są najważniejsze realizacje z 2024 roku. My spróbujemy Państwu w znacznie krótszym czasie przybliżyć to, co udało się zrealizować w roku 2025. Moim i Państwa gościem jest dr Dariusz Kopciowski, lubelski wojewódzki konserwator zabytków. Witam serdecznie, panie konserwatorze. Sporo pracy mieliście przez te 12 miesięcy.
Ten największy zakres prac konserwatorskich prowadzony jest w tej chwili we wnętrzu kościoła tak zwanego pobernardyńskiego, czyli pod wezwaniem nawrócenia świętego Pawła. Renesansowy kościół, prototyp kościołów w typie renesansu lubelskiego, ściany, sztukaterie w trakcie prac konserwatorskich, zabytki ruchome, stalle, ołtarz główny, ołtarze przyfilarowe, nagrobki renesansowe również. No a w tym przyszłym roku mają ruszyć prace W obrębie klasztoru.
Zarządcy tych budynków, administratorzy, samorządy wiedzą, że o sztukę, o historię trzeba dbać. Tego dowodzą chociażby wręczane co roku laury konserwatorskie.
Tak, kolejna edycja, kolejnych czterech laureatów. Kolejność nie ma znaczenia. Przypomnę, parafia rzymskokatolicka w Janowie Lubelskim, remont kościoła i dzwonnicy. Gmina Międzyrzec Podlaski za prace konserwatorskie przy modernistycznym dworze rodziny Potockich właśnie w Międzyrzeczu Podlaskim. Zespół Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa w Leśnej Podlaskiej za pracę przy uroczym zupełnie domu. No i wreszcie ostatni laur trafił do gminy Zamość za prace konserwatorskie przy Bramie Lwowskiej Starej.
Skoro przy Padwie Północy jesteśmy, to tam lada moment kolejny etap budowy S17, ale na innych odcinkach innych dróg ekspresowych już sporo też znaleźliście artefaktów.
S12, S17, S19 to ta najbliżej tutaj w kierunku Lubartowa. Odkrycia są znakomite, no bo nie będę mówił, jakie zabytki ruchome, bo jest ich bardzo wiele. Cmentarzyska, groby szkieletowe, zabytki ruchome z epoki wczesnego żelaza.
A zważywszy na fakt, że w przyszłym roku kolejne etapy dróg ekspresowych w realizacji, to można się spodziewać kolejnych odkryć tych najstarszych, a także realizacji odrestaurowania odrobinę młodszych, ale również wiekowych budynków na terenie całego naszego województwa.
Na koniec Panoramy Lubelskiej mamy dla Państwa jeszcze zaproszenie. Dziś, w ten wyjątkowy świąteczny dzień, zapraszamy Państwa na wyjątkowy program o godzinie 20 w TVP3. Gwiazdy od świątecznej gwiazdki. Artyści Krystyna Giżowska i Andrzej Rybiński spotkają się w nastrojowym dworku w Siedliszczu w naszym regionie. W kameralnej atmosferze wspominać będą swoje święta, dzielić się muzyką oraz niezwykłymi historiami.
Wyjątkowy czas, wyjątkowe miejsce i wyjątkowi artyści. Muzyczne wspomnienia, niezapomniane historie, czasami zabawne, chwilami wzruszające i na pewno bardzo świąteczne. Dziś tutaj spotkamy się z gwiazdami polskiej piosenki.
Ale porozmawiamy nie tylko o świętach, także o ich artystycznej drodze, która trwa nieprzerwanie od kilkudziesięciu lat. Oboje nadal koncertują i wciąż kocha ich publiczność.
My jesteśmy chyba już uzależnieni od tych koncertów. To jest coś w rodzaju adrenaliny. Człowiek może padać, źle się czuć, w ogóle, no, ale wychodzi na koncert i jest.
Jestem.
Oboje wiedzieli, że będą śpiewać w zasadzie od zawsze. Oboje występowali także razem na scenie.
A najładniejszy nasz numer to jest Tęsknię. Zawsze o tym... Zawsze...
Kurczę, widzisz, a to... Tęskni.
Wiem, że tęsknisz.
Andrzej Rybiński zawsze występuje z gitarą. To był, można powiedzieć, klucz do kobiecych serc i pierwszego zespołu Andrzej i Eliza. Od 1983 roku jest solistą i w tym roku wygrał Opole piosenką Nie liczę godzin i lat. To był od razu hit.
Jestem przeszczęśliwy, że napisałem taką piosenkę, która funkcjonuje przez 40 parę lat w świadomości społecznej.
Takich ma wielbicieli. 100 róż otrzymuje Krystyna Giżowska.
Gdy w 1984 roku Krystyna Giżowska zaśpiewała na festiwalu w Sopocie Nie było ciebie tyle lat, utwór tak bardzo spodobał się publiczności, że kilka razy bisowała. A jak się okazuje, to przypadek, że ta piosenka trafiła do niej. I razem z artystką wrócimy do ważnego dla niej 84 roku.
To był zwyczajny, szary dzień.
Nie mogłam śpiewać dosłownie.
Ich muzyczna i życiowa droga do dziś inspiruje, aby mieć odwagę spełniać marzenia. Czyż nie tego życzymy sobie w święta?
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Program Gwiazdy od Świątecznej Gwiazdki 26 grudnia o godzinie 20 w TVP3.
Betlejem pospieszajcie przywitać Pana.
Zapraszamy Państwa oczywiście na spotkanie z gwiazdami. Przypominam, godzina 20, TVP3, Gwiazdy od Świątecznej Gwiazdki. A artyści Krystyna Giżowska i Andrzej Rybiński. Z nimi rozmawiać będzie Izabela Śledź. Przypominamy także na koniec tego informacyjnego spotkania o tym, że jest bardzo ślisko. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenia pierwszego stopnia przed marznącymi mżawkami i to ostrzeżenie dotyczy także naszego województwa i już faktycznie nie jest najlepiej na drogach i chodnikach. Szczegóły także już za chwilę w prognozie pogody. Zapraszam w imieniu Marty Gogłozy. No i niezmiennie zapraszam Państwa także na ostatnie informacyjne spotkanie na antenie TVP3 Lublin o godzinie 21:30. Wtedy informacyjnie podsumujemy ten świąteczny dzień. Zapraszam. Do zobaczenia.